A nie, zrobiliśmy urbexa.
Tak.
Poszliśmy na hotel Bellevue. Yy, Bellevue, tak, jakoś tak.
Bellevue, no jakoś tak.
Płoną.
Jarosław, opowiedz się, bo to jest twój konik.
Hotel... <laughs> No, hotel niestety mocno zdezelowany. Na zdjęciach wyglądał lepiej, ale no, zdjęcia były sprzed bodaj trzech lat, o ile dobrze pamiętam, jak, jak znalazłem ten URBEX. Także góra wypalona, dół, dół zdewastowany, URBEX zamieszkany, więc waliło trolem.
Oj, strasznie. Nawet ja nie wytrzymałem.
No, jakby nie, rozum, nie rozumiem
Ja wyszłam w trakcie.
No.
tego, że ludzie, którzy tam śpią, y, muszą stawiać papieżaki tam, gdzie śpią. No, ale może niektórzy tak lubią.
To nas odróżnia od zwierząt podobno.
<laughs> Podobno. No co, musimy znaleźć wejście.
Jedna jest tutaj.
Jedno jest tutaj.
O. Ktoś tu rower ma.
No, na zdjęciach wyglądał lepiej. Znacznie lepiej. W sumie zdjęcia, takie, które widziałem, są z dziewiętnastego roku.
A tylko się o jedną rzecz boję.
Zdjęcia.
URBEX History.
Dobra.
Nie. Boję się jednej rzeczy tylko. Ty, dobre.
Co?
Eee, żeby jakiś troll nas nie wystraszył.
Jaki to zrób?
Czekaj. No dobrze.
Chodzi o to, że właśnie...
No, ładnie, ładnie. Możesz mi od razu wysłać. Będzie ładnie. Dobrze, idziemy dalej. Fajny budynek, nie? Jest tam jakiś pan troll?
Tam są dwa trole.
Ty jaka? Tutaj też jest. Ale tak nawet nie wali trolem.
Nie, to dopiero pomieszczenie dopiero zostane. Tam dwa papieżaki stały.
A była historia tego budynku, co to było?
Hmm. Yy, hmm. Ciekawe, jak ktoś tu wywiózł ziemię.
Nie, to może być ten, pozbierane, wiesz, z tych, co pozapadało się. O, winda. Czyli to była kuchnia.
To wygląda jak recepcja.
Danger Stranger. Co, idziemy dalej?
Nie, nie.
Tak, tak przechodzisz coraz to tak...
Ja cały czas czekam na jakiegoś trolla, nie?
Jak chodziłem w Gdańsku po dachu willi masońskiej, to on był taki, że się uginał pod stopami, nie? A środek wypalony cztery piętra w dół.
To aż taki stary?
O, free blowjob! Mhm. Ale, ła, ale to wali. Pożarem.
No. Ten budynek aż taki stary nie jest. Nie?
Tabida. Ojoj. O kurwa. Ale jaka cofka, nie?
Co?
Wali pożarem, trolem i innymi dziwnymi rzeczami, wiesz?
Żarem dronem?
No. Ja miałem cofkę, więc...
A ty jesteś raczej mało prawdziwy.
No. Przy takim doświadczeniu w bąkach.
Ale twoje to nie śmierdzą.
Nie, ale to są jedyne schody na górę, z tego co widziałem.
No nie, tutaj jeszcze są. Bo to jest do tamtej części tej dobudowanej.
Tak?
A tu masz starą część.
Wiesz, dlaczego to było podpuszczone kryształo?
Dzień dobry. Jaki. O kurwa. Ten strop nie budzi, że tego.
Nie, to tak.
Nie? Ten dach coraz gorzej wygląda.
Dachu nie.
O, ale stropy do następnego piętra też są takie. Ci powiem, w Sarajewie były. W Sarajewie te budynki były mniej zdewastowane.
Ale tak, można jeszcze.
Tak, odzyskać. O, balkonik.
Patrz, jakie ładne deski zbrojone.
Tak, tak, to jest ta nowa część.
No, i to jest tam, gdzie właśnie, co mówiłem, że wali, nie?
No. Na randkę tutaj zaprosić, co?
Mhm. Ale pożar był. To widać. Jarosław?
Co tam?
Tu jesteś. Nie, sprawdzam, gdzie jesteś.
Idę najpierw zobaczyć tam były.
Tak, wszędzie. To jest tam, gdzie śmierdzi, wiesz? Tam nie, nie. Ale pięknie tu jest. Ten, takie dachy właśnie mają swoją, swój największy urok. Oczywiście może nas zabić w każdej chwili.
Ale idziemy. O kurde, ale się zajęłam.
No.
Teraz mi się przypomniał ten twoja kuzynka.
No. Bardzo mi się podobają te takie klimaty właśnie, wiesz, obro, obrośnięte przez naturę już, nie?
Jakiś hotel to musiał być, co? Bo tak...
No to był hotel, się nazywa Hotel Bellevue.
Aha, ja nie wiedziałam właśnie.
Jarek! Agi już nie ma. Zeżarły ją trole. Jak tam?
Yy, wali trolem, bo jest zamieszkany.
A.
Jest pokój taki bezdomnych zrobiony na końcu samym. Wow, fajne drzwi. No trochę się strop spadł. Fajny taras. Naprawdę ładnie.
No tu faktycznie wali trolem. Śmieci, śmieci, jeszcze raz śmieci. Tam były garaże. Czy jakieś magazyny. Widać, że URBEX jest zamieszkiwany. Co się czasami zdarza. O, ptaki. No chyba nie rozumiem, dlaczego ci ludzie już jak w tym mieszkają, to zawsze muszą mieć taki śmietnik wszędzie. Dramat. Kurwa i wszystko zasrane i zaszczane. Ja pierdolę, tylko się pożygać. No ale to jest ta nieprzyjemna część zwiedzania urbexów. Spróbujemy jeszcze wejść do piwnicy. Aczkolwiek jak URBEX jest zamieszkany, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że piwniczka, piwniczka jest zasrana. Do takiego stopnia, że nie będzie się tam dało eksplorować. Ale nie, to całkiem czysto. Włączę wam jeszcze dodatkową lampę. Tą chyba wyłączę, bo ona tylko psuje kadr. O, tak będzie lepiej. Bardziej klimatycznie. Piwniczka jest gruba. A, tu jest wejście, wyjście. Tu był piec. No, piwniczka też ma mieszkańców. Więc trzeba uważać. Tu już byliśmy. Tu jest pomieszczenie. A, tu jest pomieszczenie kotłowni. To ciekawe, co było w tamtym małym. Skład na węgiel? Da się nawet zejść na dół.
Jeden piec, drugi piec. Ciekawe, że ich jeszcze złomiarze nie wynieśli. No to, to trochę stali. Tu chyba też ktoś próbował spać. Stara gaśnica. Ale tak ogólnie, no poza tymi piecami to nic ciekawego w tym budynku nie ma. Wszystko zdewastowane, powycinane. Takie fajne drzwi. Pokój dwieście dwadzieścia osiem. Jest jeszcze jedna jakaś część przemysłowa. Wygląda na wentylatorownię. Nie ma gwoździ. Można iść. Silniki elektryczne już wyszły. Co mamy tu? Kolejne puste pomieszczenie i pewnie komin wodociągowy. Dobra, to ja wejść stąd wyleźć. O, winda. Byliśmy już na górze. I zawalone schody z tamtego piętra. O, tu coś jeszcze jest. Co mamy tutaj? Tu mamy łazienkę, saunę. Czy tylko łazienkę? Tylko łazienkę. Wypalone. Tu się jeszcze da gdzieś pójść? Pokój barowy. Słabo to widać. Podejdę bliżej. O, były kanapy. Jedne, drugie. Czyli tu musiała być jakaś sala klubowa. No, nawet jest scena. No tak widzę, że mam trochę za słabą lampę, to trzeba będzie kupić mocniejszą. No ale tak, imprezownia całkiem fajna. Podest, tylko rury brakuje. Laski miały gdzie tańczyć. No i tutaj też ktoś mieszka. Idziemy bliżej. Ten jest nawet jakiś taki porządny, ma wszystko poskładane. Nie to co ci na górze. Chlew, o, i został bar.
Pomieszczenia kuchenne. Szatnia, pozor. Pozor, pozor. A, czyli tu była rozdzielnia elektryczna. I tu, tu zapewne też. To tak wygląda jak pomieszczenie po transformatorach. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy. To musi długo stać. Takie graffiti jest na ścianie. Magazyn na wino. Chyba na wino. W sumie co by na tym trzymać chyba. Chyba nie, szatnia, że kurtki. A tu już byliśmy. Dobra, wracamy za bar. No i będzie czas spadać. Może tam jeszcze jakieś fajne rzeczy do zrobienia zdjęcia stoją. A jak nie? O, szafeczki są. Lodówki. Szafka, znaczy tak, blat, który był lodówką. Ubite lustra. No niestety. Klimat fajny, ale wszystko zdewastowane. No dobra, to spadamy. Jak to zwyczajowo na urbexach bywa, piwniczka była najciekawszym elementem. Diskoteka Beluvia. Jakoś tak to się nazywało. No, faktycznie taka imprezowa sala. Fajnie. Dobrze, dobrze, przynajmniej ten jeden urbex się udało zrobić na wyjeździe. Zawsze to jest jakiś dodatkowy punkt urbex w obcym kraju. Także fajnie, no, wygląda to z zewnątrz słabo. W środku nie, nie lepiej. Ale byliśmy. Byliśmy, widzieliśmy z parę zdjęć. Można odhaczyć i lecieć dalej.